Siema wszystkim. Witam was już na ostatniej wyspie w Zatoce Tajlandzkiej, ale za to największej. Jest to Ko Samui. Wyspa, która no, jest dość bardzo w sumie duża. Dlatego bierzemy skuter, będziemy zwiedzać wszystko skuterem. Może weźmiemy jakąś wycieczkę, nie wiem, e, słyszałem, że można taką, że będą nas wozić właśnie po wodospadach, nie wodospadach, takim e, jeepem, tam lunch, jakieś ciekawe rzeczy. Dobra, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze dokładnie się tym nie zapoznałem, także jak już będę wybierał wycieczkę, to wam dam znać. A na razie idziemy znaleźć skuter i jedziemy zrobić check-in do naszego hostelu. Co nie? Dobra. I powiem wam, że pogoda zadowalająca. I pokazywało, że będzie padać, a tu na razie ładnie słoneczko smaży i jest naprawdę gorąco, duszno. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że dopisze pogoda, bo na Koh Phangan pierwsze dni było spoko, po Full Moon Party zaczęło padać. I już potem nie było pogody. Na Koh Tao troszkę słoneczka było, a tak to albo zachmurzone, albo deszczowo. Także liczymy na to, że jednak Ko Samui nas tutaj przyjmie ładnie, ze słonkiem, bo to już ostatnie dni w Tajlandii, a potem tylko z Ko Samui jedziemy, czy płyniemy do Phuket i tam zostanę jeszcze a, dwie noce i lecę gdzie? Do Wietnamu, Ho Chi Minh, a tam już będzie grubo, bo tam nie będzie już siedzenia po pięć dni w jednym miejscu. Dwa, trzy dni i non stop będziemy się przemieszczać z południa na północ, także będzie srogo. Podejrzewam, że to będzie to, czego na chwilę obecną potrzebuję, bo już jestem trochę zmęczony wyspami. Nie, dziękuję. Thank you, no. <laughs> A się powiedziałem po polsku tutaj. Eee, także, no, mam nadzieję, że Wietnam będzie taki srogi, jak sobie to wyobrażam. A czemu? Ponieważ już za dużo byłem na wyspach, teraz potrzebuję właśnie po kontynencie, wioski, kultura, coś innego. Już wyspy mam trochę, jestem zmęczony imprezami wszystkimi. No thank you. No thank you.
Chaweng, Lamai, Menam.
I will take the motorbike. <laughs> No. Taki klimat. Już mnie męczy. Znowu. Widzicie? Jak będę chciał, to do nich przyjdę. I tak będą musieli mi max sto pięćdziesiąt zapłacić, nie więcej. Dwie stówy chcieli na statku, więc sto pięćdziesiąt mogę im dać tutaj. A jak nie, to ich pierdolę. Yo, idę zobaczyć jak skuter. A tak to wygląda Ko Samui. Gdzieś tu skuterki są chyba. Jakieś do wynajęcia.
Może wodę pierw idziemy kupić. Witam was serdecznie już w Samui. Jesteśmy w hostelu, dokładnie Małpa Hostel. <laughs> I siedzę sobie na piwku, zaraz ruszam w trasę, wam pokażę mniej więcej, jak wygląda Chaweng. A, w ogóle to jestem w miejscowości Chaweng. No i hostel wydaje się bardzo czysty, fajny, zobaczcie. Dość wszystko nowoczesne. Mamy tutaj barmana, który zawsze nam jakieś drineczki szczeli. Jest happy hour. Są tanie dość piwka, bo sześćdziesiąt za takie małe. To jest mega dobra cena. Normalnie w barze się płaci osiemdziesiąt za takie piwo. Stówkę za duże, no to jest też spoko cena. W sklepie kupisz pięćdziesiąt parę, ale przeważnie na tych wyspach co byłem to po siedemdziesiąt, a jak byłem w barach to tak duże, nawet sto dwadzieścia, więc stówka to jest też spoko cena, także polecam. Naprawdę fajny hostel, wydaje się nowoczesny. Jest tutaj telewizor i jak widzę lubią mecze, więc może się uda nawet jakiś meczyk obejrzeć. Choć ja tu będę dzisiaj, co jest czwartek. Czwartek, piątek, może zostanę jeszcze sobie. Jeżeli będzie mi się to podobać, to zostanę, zobaczę, no bo chciałem trochę, bo mam skuter na cztery dni, zapłaciłem za skuter pięćset dwadzieścia batów, no to jest sto trzydzieści batów za dzień, bo na cztery dni. To powiem wam, że to jest super cena. No, normalnie po dwieście, dwieście pięćdziesiąt skuter, ona chciała sto pięćdziesiąt, ale że cztery dni, no to sto trzydzieści. Musiałem zostawić swój paszport, mam nadzieję, że mi odda, bo jak nie, to będę w piździe. Także wtedy zostanę dłużej w Tajlandii. Ale nie ze względu, że chcę tu zostać, bo już Wietnam, kurde, jestem tak nagrzany, że chuj. No. Ale to jest dobra cena, także polecam wynająć, bo czemu? Czemu ja wynająłem skuter? Bo za taksówkę płacisz dwieście w jedną stronę, dwieście w drugą, płacisz czterysta. Ja sobie wziąłem, wypożyczyłem skuter na cztery dni, tak? Czyli mam pięćset dwadzieścia. Czyli jeżeli czterysta, no to sto dwadzieścia tylko mnie wyniósł skuter, no bo i tak bym musiał wziąć taksówkę, żeby tu dojechać. A tak to mogę jeszcze pojeździć po wszystkich aktywnych jakichś activity tutaj i no polecam skuter, no chyba że ktoś się boi, no to nie, no to lepiej taksówka, ale za benzynę zapłaciłem teraz sześćdziesiąt batów i to mi starczy pewnie na cały już tu pobyt. Także sorry, no ale taksówki się nie opłaca, jeżeli lubisz jeździć na skuterze, umiesz jeździć i... A w ogóle jak już jesteś dwie osoby, to już tylko skuter. Dobra, siema. Będę się do was odzywał zaraz, jak będziemy szli na plażę, a teraz skończę piwko i naładuję telefon i lecimy. Siema, witam was na Ko Samui, dzień drugi. Dobra, już mniej więcej wiem, jak to wszystko działa. Jestem w Chaweng, w mieście w sumie takim Bardziej rozrywkowym, gdzie więcej się dzieje. Ale na czym w ogóle polega życie na Ko Samui? Więcej tu ludzi z dziećmi przyjeżdża, ludzi starszych, są też młodzi, ale przeważnie są to pary. Mało singli jak ja tutaj sobie chodzi. E, więc e, to tyle, jeżeli chodzi o ludzi, którzy przyjeżdżają. Ale droższe jest jedzenie w tym Chaweng, dlatego ja skuterem sobie potem na jedzenie pojadę gdzieś w tańsze miejsce. A miałem dzisiaj już jeździć skuterem, zwiedzać, ale w sumie licząc dzisiaj mam jeszcze trzy dni, więc postanowiłem sobie dzisiaj skorzystać z pogody, bo jest ładna pogoda i pójść jeszcze się poopalać, bo w Wietnamie już w ogóle nie będę na plaży. I jutro i pojutrze sobie pozwiedzam jakieś wodospady, Buddę, temple, nie wiem, a pojutrze może wezmę jakąś wycieczkę, zobaczymy. Jeszcze jesteśmy w seven eleven. Tutaj jak widzicie można kupić zupki chińskie, to jest podstawa i to bardzo tanie, bo za piętnaście, no to jest około dwóch coś złotych. Tanie, jak u nas w Polsce. Chrupeczki trzydzieści jeden batów, takie średnie paczka, trzydzieści jeden, trzydzieści jeden. Tutaj o, jak już chyba trochę gorsze smaki, to za dwadzieścia. Nieźle, a może nie, nie sprzedają się za często, nie wiem. Tutaj mniejsze paczki już to jest za dwadzieścia. No i tak nie mniej niż dwadzieścia nie zapłacicie. Ech, piwka. W puszce są droższe, na przykład zero pół pięćdziesiąt cztery baty. Eee, jeżeli chcecie te lokalne w butelkach małe, to czterdzieści jeden, dwa osiemdziesiąt, więc im więcej kupisz, tym bardziej się opłaca. Changi siedemdziesiąt siedem. Duży, duże piwo pięćdziesiąt osiem, czyli dobra cena, jest normalna jak na Phuket. Czyli polecam. Co do coli czternaście. I gdzie tu są? Nie mają Red Bulli tutaj? Dziwne, zawsze są Red Bulle. No nie mają tym razem, pokażę wam jak te Red Bulle wyglądają. Wody jak widzicie cena, o, ta lepsza siedemdziesiąt pięć. Ja kupuję tą za czternaście i jestem zadowolony. Ogólnie tu wody jak pakują, to wszystkie są na full. Tu można sobie kawkę wziąć, kupić i zrobić przy okazji, tak jak u nas na stacjach. I tutaj macie takie jedzenia różnego typu paróweczki. Co jest najlepsze, że kupujecie sobie hamburgera i oni wam na miejscu przygotowują, więc wybieracie sobie. Tak samo tutaj macie takie kanapki. Bardzo słynie z tego właśnie seven eleven tutaj. Ja sobie wezmę zaraz takie jedzonko, bo nie chce mi się iść do restauracji, więc wezmę to sobie na wynos i po prostu zjem na plaży i tyle. I chyba wezmę sobie to. Wygląda dość apetycznie, jest jakieś takie chili albo... albo to. Są jakieś takie kotleciki. Hmm. Tu macie ze parówkami, ale ja wezmę to. I to. Ciekawie wygląda. Jakiegoś browarka na plażę weźmiemy, żeby nie było. Dobra, weźmiemy może hmm, dwa małe changi, czy dwie singie. A może Leo. Nie wiem, czy duże brać, bo duże będzie zaraz ciepłe piwo, nie?
Hmm. Dobra, nieważne. A wracając, no to jeszcze tutaj są... Czekajcie, to wezmę może te dwa Leo. Małe, nie będę brał dużych. Tu macie orzeszki. Słodkie. A, tu jeszcze są chrupki, a tu już ich takie lokalne. Widzicie, to już są tańsze. Na przykład za dwadzieścia duża paczka, bo to są ich marki, nie są jakieś lejsy. No i tak jak mówiłem, to zielone tutaj to jest dość popularne właśnie. Wygląda to jakby takie, e, nie wiem, wodorosty, <laughs> ale fajne to jest, dobre, jadłem, polecam. I tutaj takie paluszki, ciekawe. Coś innego niż mamy w Polsce. A, tu będą Red Bulle. No, Red Bulle za dyszkę, nie? I tak patrzcie, jak wygląda tu Red Bull. Inaczej, bo jak, nie wie, jak wiecie, to Red Bulle pochodzą z Tajlandii. Po prostu Amerykaniec przyjechał, zobaczył, bo to było w proszku, no i zaczął tak sobie biznes kręcić. Dzięki temu mamy Red Bulle w Europie i na świecie, czy tam w Ameryki one pochodzą w sumie. Teraz już, bo to właściciel amerykański. No i wszystkie mleczka, nie mleczka, jogurty, jak widzicie, są. Tu znowu zupki za trzynaście. Także bierzesz taką zupkę i sobie tu przygotowujesz, od razu zalewasz i jesz na miejscu albo bierzesz na wynos. Także fajne to jest. No chleb, jak mówiłem, tylko tostowy, nie? Nie ma nic innego. Tu jeszcze jakieś słodkie bułeczki. Tutaj mentosiki, Haribo. No i wszystkie kulki, tak jak w pozostałych sklepach. Dobra, idę zapłacić. Także do zobaczenia na plaży. Na Chaweng Beach. Jak widzicie, tutaj jest pool party, jest sroga plaża, ładny piasek, piękna woda. No jak tak widać, to nawet pogoda dopisuje, także na razie jestem zadowolony. Ostatnio trochę za dużo padało, aż byłem załamany tym, ale widzę, że pogoda wróciła na dobry tor. Zobaczcie, jakie pufy na wodzie zajebiste. Także może być tu ciekawie wieczorem. Zobaczymy, ale wy, wydaje się zajebiście. Ciekawe, czy zaraz gdzieś tu muszę pójść na jakiś leżaczek i wychillować się przy browarku. A czemu nie? Dobra, zobaczcie.
ก็มีแต่พวกไลกิ้งลาลาลาลาลาไลกิ้งลาลาลาลาลาไลกิ้ง I like it.
รถจอดไหนที่เดิมเหรอ Bye bye.